W zgodzie ze sobą. A życie w zgodzie ze sobą to jest coś, czego się uczę. Uczę się każdego dnia. Jak gdyby są takie rzeczy, które nam wpajano, że to tak nie można, że się tak nie powinno, albo że trzeba wręcz odwrotnie, inaczej, a cały czas gdzieś tam w środku was była taka sprzeczność i taki duży nie. Ja tak nie chcę. No ja wiem, że jak gdyby wszyscy mi mówią, że tak powinnam robić, czy tak powinnam się zachowywać. I czasami nawet się tak zachowujemy, czy zachowywałyśmy bardzo długo i powtarzałyśmy to wszystko, ale czułyśmy, że robiąc to, jesteśmy w takiej dużej niezgodzie same ze sobą, że to jak gdyby jest trochę wbrew nam i robienie czegoś wbrew sobie, jak gdyby duszenie tego, że my byśmy chciały tak naprawdę, żeby to było inaczej, a robimy to zupełnie inaczej, powoduje wiele rzeczy oprócz tego, że czujemy się po prostu źle same ze sobą, przestajemy być pewne siebie, przestajemy wierzyć sobie, nawet nie tylko w tym, tylko w każdym innym aspekcie swojego życia. To nam robi bardzo dużą krzywdę i jak gdyby nauka tego, żeby żyć w zgodzie ze sobą, żeby nawet jeśli ktoś nam mówi, że nie, słuchaj, ty powinnaś inaczej, ty powinnaś zrobić to tak, a ty tego nie czujesz, to no nie damy tak rady po prostu. Wiecie, to tak samo jak ktoś ci mówi, no nic się nie stało, uśmiechnij się, będzie dobrze. Kurczę, stało się i nie musisz się uśmiechać. Naprawdę nie musisz. Jeśli nie czujesz potrzeby, żeby się uśmiechnąć, to się nie uśmiechaj. Po co? Dla kogoś? Nie, nie kochana. Życie, nie żyjesz dla kogoś. Żyjesz dla samej siebie. I to chciałabym, żebyście po prostu zrozumiały i zaczęły też wdrażać w swoim życiu, że żyjecie tylko i wyłącznie dla siebie. Dla swoich małoletnich dzieci jak najbardziej też. I wiem, że bycie mamą to też jest czasami takie robienie czegoś, po prostu robisz to, bo jak gdyby czujesz, że to jest dla dzieci, dobre dla dzieci, nie do końca zawsze dobre dla ciebie, ale dobre dla dzieci. Wiecie co? Myślę sobie, że można znaleźć coś, co jest dobre dla waszej dwójki, nie tylko dla dzieci. Żyj w zgodzie ze sobą przede wszystkim.